Profesor Władysław Konopczyński tak wspominał na łamach Warszawskiego Dziennika Narodowego zmarłego Romana Dmowskiego. Mąż stanu, który po wojnie światowej wprowadził swój naród między zwycięzców, wywalczył dlań Pomorze, Wielkopolskę i Śląsk. Wygrał spór o Lwów, rozstrzygnął na rzecz Polski sprawę wileńską, wyzwolił miliony, milionom dał miliardy. Został z dalszego państwowego życia Rzeczypospolitej wykreślony. Jego hasło umiłowane, naród polski, wymazane z konstytucji, aby po latach wrócić na afiszu wyborczym przy właścicieli. Jego twór ostatni, obóz Wielkiej Polski, rozwiązany. Jego symbol, miecz Chrobrego, zdzierany z piersi bojowników jako antypaństwowy. Jego przyjaciele znieważani. Jego słowo konfiskowane. Jego imię tępione w podręcznikach szkolnych. A wszystko to dla stłumienia tej ideologii narodowej, która jednocześnie na oczach wszystkich podnosiła Włochy i Niemcy do niebywałej potęgi. To już są rzeczy urągające wszelkim zestawieniom historycznym. Tego ani u nas kiedy indziej, ani na świecie gdzie indziej nie było. A zresztą może mu się to należało. Pewno dał państwu za mało, więc pochowano go za miastem wśród najuboższych, na Bródnie.